Przyleciał skowronek i usiadł na roli i śpiewa piosenkę, i śpiewa piosenkę swemu rolnikowi.
Witamy serdecznie w Wiszni Małej na dożynkach. Jest to coroczne nasze wspaniałe święto, w którym kultywujemy i dziękujemy naszym rolnikom za ich owoce pracy. Jest to czas, kiedy wszyscy wspólnie możemy za to wspaniałe dary podziękować tym, którzy na co dzień pracują dla nas wszystkich. Wśród wspaniałych gości mamy również starostę naszego powiatu, panią Małgorzatę Matusiak, i bardzo jej serdecznie dziękuję za to, że jest z nami.
Panie wójcie, dziękuję, a przede wszystkim gratuluję wspaniałej imprezy, uroczystości, czasu, gdzie rolnicy i mieszkańcy gminy Wisznia Mała mogą się choć na chwilę zatrzymać i podziękować za całoroczne plony. Wisznia Mała to ważne miejsce na mapie powiatu trzebnickiego i województwa dolnośląskiego. Bliskość do Wrocławia powoduje, że to miejsce szczególnie, gdzie napływają mieszkańcy z innych miast, z innych miejscowości. To miejsce, które rozwija się i to za sprawą włodarzy tego miejsca, tej gminy, i za to chciałabym również panu wójtowi szczególnie podziękować i pogratulować za tą wzorową postawę wobec mieszkańców i wobec wszystkich, którzy wspierają na co dzień powiat trzebnicki. A na tą chwilę wszystkiego dobrego i dobrej zabawy.
Znajdujemy się właśnie na boisku szkolnym, gdzie mają miejsce dożynki gminne. W tym roku w naszej miejscowości. Jak widać, pogoda na razie dopisuje. E, mieszkańcy także dopisali. Na dzisiejszą uroczystość zostały przygotowane zarówno atrakcje dla najmłodszych, jak i tych starszych. Za mną tutaj jest park zabaw dla dzieciaczków. Główną gwiazdą wieczoru będzie zespół DEFIS. Bardzo serdecznie chcielibyśmy podziękować naszym mieszkańcom, którzy zaangażowali się w ustrojenie miejscowości, w pomoc przy organizacji dożynek, w roznoszenie tutaj i całą organizację dzisiejszego dnia. Bardzo dziękujemy jeszcze raz.
Dzisiaj u nas są liczne stoiska, oczywiście o charakterze ludowym, regionalnym, przepyszne smakołyki. Nie brakuje również wielu atrakcji dla dzieci. Dmuchańce, przeróżne zabawy, konkursy, teatrzyki. Szanowni Państwo, dzisiaj oczywiście dzieliliśmy się wszyscy tym chlebem, tym darem Tak naprawdę dożynkowym. Jest to chlebuś, oczywiście z naszej lokalnej piekarni. Mamy również smalczyk do tego chlebka, jak również smaczną kiełbaskę. Każdy z gości zaproszonych otrzymał taki wspaniały poczęstunek od gospodarza. Jak co roku na imprezie dożynkowej nie zabrakło również zespołów ludowych. I oczywiście na naszej scenie wystąpiły Szymanowianie, Strzeszowianki i Malinianie, którym oczywiście pięknie już dzisiaj dziękujemy. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo bawiliście się wyśmienicie.
Na pewno na początku było bardzo gorąco, jak widać tu po mnie jestem cały mokry. Później obawiałem się trochę, że nasze piosenki przyciągną jednak, bo to wiadomo, ciągle pada, płoną góry, płoną lasy, ale nic złego się nie stało, publiczność doskonale nas przyjęła, więc jeszcze raz wielkie podziękowanie dla publiczności, która zachowała się wspaniale, byli przygotowani, parasole, a jak nam się grało? Nam zawsze rewelacyjnie, więc naprawdę pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Wiszni Małej, naprawdę to wielkie przeżycie dla nas. Jeszcze raz wam bardzo dziękujemy, że byliście z nami.
Witajcie serdecznie, właśnie schodzimy ze sceny i powiem wam tylko tyle. Takiej publiczności jak w Wiszni Małej nie było chyba nigdzie. Wszystkiego dobrego, serdecznie pozdrawiam całą gminę i do zobaczenia na jakichś koncertach.